Na naszym kanale, czyli Tovik. Jest ze mną gość specjalny Szymon. Przywitaj się.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy grać znowu Grow a Garden. No i będziemy się po prostu rozwijać, to jest kolegi, bo ja taki biedny. <laughs> No. Więc no, dzisiaj będziemy sobie grać.
<laughs>
Tutaj wszystko mam, mango i tak dalej. Więc no i co? Jak coś będzie ciekawego, to będę wam pokazywał. O, odpaliłem wam nagranie, bo mamy nowego setsa. Ciekawe co jest. Watermelon. Watermelon nie kupuję, bo to jest bez sensu, bo to jest jednorazowe.
Kiwi. Kiwi jest, kiwi.
Kupuję.
Ja też.
Dobra.
Ja mam delfinium. Nie wiem, co to.
Dobra, super.
Coś takiego.
Kiwi sobie tutaj znowu damy. Kiwi sobie damy. Chodź tu na chwilę, Szymon.
No.
Chodź na chwilkę. Możesz mi doradzić, gdzie może być kolejne kiwi?
Polecam ci je posadzić tutaj, gdzie jestem. Po prostu, żeby super dużo miejsca nie zajmowało.
Proszę.
No teraz jest gitas. Czekaj, mam jakiś watering can? What?
Dobra. No i tutaj sprzedamy.
Nie.
No wiem, że mało to będzie. No. Ale no. Ja to pozbieram i się zobaczymy.
Czekaj, bo mi jakiś moonflower fajny urósł.
O. I się zobaczymy po prostu, jak coś fajnego będzie. Właśnie kolega mi ta... Co to było, Szymon?
Moonflower.
No to było takie coś i sprzedałem to. Ja mam tyle tylko. Jest Water Events jakiś.
Jaki water event, kurde?
Water Events, coś tak było.
Summer.
Nie. Water Events.
Nie ma.
Nie. Można zdobyć chomika, jak coś Grow a Gardenem, więc zachęcam z nami zagrać.
WTF.
Szymon zaproponował jakiś, że chcesz przejechać się traktorem. To jest prawda, Szymon?
No serio, bo mam traktor. No zobacz.
No to dawaj, pokazuj. To dawaj.
Chodź za mną.
Zobaczymy, jaki traktor.
No tutaj, patrz, taki czerwoniutki.
No, fajnie, tylko się nie da na niego usiąść.
Wsiadaj.
O cię panie. <laughs> No dobra. Ja teraz kończę filmik już.
Dobra, chodź, ustawmy się.
Już kończymy film?
Tak, już kończymy film. Jutro, tak jak <laughs> postaram się regularnie ten. Postaram się regularnie już filmy, sorry, że nie było filmów dawno. No ale musiałem. No miałem ważne rzeczy do zrobienia i po prostu tak właśnie ten, żeby tak nie głupio wyjść, że ten ma film. Dobra, no to jutro o 14 gdzieś tak wrzucę film. Z Szymonem. Będziesz, Szymon, jutro na odcinku?
No, mogę, mogę.
No to będzie i wyczekuj się. Pa! Pożegnaj się, Szymon.
Nara!
Nara.